Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, piąty luty, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, co dzisiaj bierzemy na warsztat X T B? To jest główny temat, no bo na X T B jakieś spadeczki tam dostajemy, więc to sobie omówimy. Widzę, że jest też zainteresowanie tym omawianiem takim edukacyjnym, czyli tutaj na Budimexie, na którym w poprzednim wideo zaczęliśmy działać. Widzę, że tu dwadzieścia pięć łapeczek, dwadzieścia, czyli ogólnie rzecz biorąc jest zainteresowany, więc okej, no będziemy ciągnąć temat. Będziemy sobie tego Budimexa, moi drodzy, czytać w każdym, kurde, długopis, <laughs> w każdym wideo, więc dzisiaj ten Budimex oczywiście edukacyjnie wleci, wleci sobie X T B. Będę grać X T B, więc wam powiem o co loto w tym X T B tam u mnie. I moi drodzy A M D, bo A M D przebił strefę, więc jest, znaczy już nie szansa, no szansa w sumie, szansa na e, niższą strefę popytową, więc to też sobie spojrzymy. I chyba tyle, na, tyle na, na chwilę obecną, czyli dzisiaj tak dość dwie spółeczki i forma jedna edukacyjna. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, jeszcze korzystając z okazji, to zapraszam na naszą grupę G T, gdzie między innymi mamy analizy live od poniedziałku do czwartku, analizy i live <laughs> od poniedziałku do czwartku, gdzie sobie analizujemy e, też edukacyjnie, plus oczywiście pod jakieś zagrania, e, analizy, raporty, prywatny portfel, e, czyli tam powiadamiam, co kupuję, co sprzedaję, ogólnie rzecz biorąc. Mamy cały kurs analizy technicznej, gdzie można się na spokojnie nauczyć. Mamy strategie, którymi się poruszamy na rynku, bo ja w sumie tylko strategiami gram, moi drodzy. Dużo materiałów szkoleniowych, dużo informacji, także serdecznie zapraszam, link w opisie, lecimy dalej. Dobra, zacznijmy sobie od edukacyjnego omówienia Budimexu, czyli część druga. Strefa zaliczona w punkcik, to już wiemy. Natomiast to, co nam się tu wyrysowało, to chyba niewiele się zmieniło od ostatniego wideo, ponieważ wyrysowała nam się A B C korekta prosta. Moi drodzy, korekta prosta, jeżeli się rysuje trójfalowa, to zawsze jest ryzyko, że po prostu dalej będziemy kontynuować trend. Wiele osób o tym po prostu nie wie, bo nie zwraca uwagi na korektę. Na trójki zwyczajne, prawda? Natomiast przed wejściem tutaj w pozycję, jeżeli zajmowałem na strefie pozycję, to ja muszę się zastanowić, co ja gram na tej spółce. Czy ja chcę grać tutaj pod zmiany trendu, czy ja chcę grać tylko pod korektę. I teraz, moi drodzy, bardzo kluczowa rzecz. Jeżeli gram tylko pod korektę, to jeżeli widzę ten pierwszy impuls w górę i cofnięcie, to tutaj, moi drodzy, z reguły, bardzo często są to korekty proste, to z reguły, moi drodzy, jak się buduje ta fala następna, trzecia wzrostowa, biorę sobie zwyczajnie pomiar z tej pierwszej fali, ok, przykładam sobie tutaj do dołka i okolice zero dziewięć po przebiciu szczytu wychodzę z pozycji, ok, okolice zero dziewięć, czyli takie A równa się C, aczkolwiek te C to tak nie zawsze dociera tam jakby gdzie ma dotrzeć, prawda? Więc takie proste zagranie pod korektę, no to moi drodzy, po fali B wychodzę koło szczytu, bo może być sytuacja, że będzie się budować fala C i nawet nie przebije tego szczytu, wtedy to będzie korekta płaska, więc wtedy w tym przypadku muszę wychodzić tutaj, w tym miejscu, po przebiciu tego punktu.
Być może to troszeczkę skomplikowane, ale tak jak mówię, no trzeba by się było zapoznać z korektami, prawda? No i teraz obraz jest taki, mam trójfalowy ruch i teraz muszę się spodziewać dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to korekty pędzącej A, B i C i jeszcze jednej fali w górę, ale jeżeli ja gram pod korektę, to nie gram pod korektę pędzącą, tylko zwykłą A B C, prawda? Więc jeżeli grałem pod korektę, to już mnie nie ma w, to już mnie nie ma w tej pozycji. I przy korekcie pędzącej trzeba wiedzieć, że wybicie tego punktu teraz, gdyby się to budowało, generuje sygnał do tej strefy podażowej, czyli to jest najbliższa strefa podażowa, moi drodzy, i to na pewno się tam wygeneruje i z tej strefy znowu trzeba obserwować, jak będzie wyglądać korekta, no bo cały czas obserwujemy korekty. Natomiast gdyby tam już nie robiło tej korekty pędzącej i spadało, moi drodzy, to jeżeli, i tutaj druga opcja, gram na zmianę trendu, czyli chcę coś więcej ugrać niż jakąś tam marną trójkę, prawda? To muszę tutaj śledzić głębokie zejście, ponieważ dla pierwszej, dla pierwszej i drugiej fali przed trzecią zazwyczaj jest głębokie zejście. I od tego głębokiego zejścia by zależało, czy ten impuls się zbuduje, ale musi ono być, czyli nie, nie, nie będzie mnie satysfakcjonować, jeżeli tutaj pójdziemy w górę teraz, bo to dalej dla mnie będzie korekta. Natomiast satysfakcjonowałoby mnie, gdybyśmy zaliczyli tą strefę lub złotą strefę. O tym sobie mówiliśmy, prawda? Więc jeżeli to byśmy zaliczyli, obronili i się budowali dalej, to ja będąc w tej pozycji mam sygnał, że Krzysztof warto trzymać, ok? Ale jeżeli my będziemy ją przebijać, to jest sytuacja Krzysztof warto nie trzymać, <laughs> tak naprawdę. Jeżeli nie trzymać, moi drodzy, to trzeba się liczyć z tym, że może nadbić dołek, czyli kolejna trójka może nadbić dołek. Jeżeli nadbija dołek, to mamy następną strefę popytową na czterysta trzydzieści cztery, prawda? I jeszcze jedną na czterysta dwadzieścia trzy. Natomiast jeżeli ja chcę grać pod zmianę trendu i będzie przebijać dołek, to musi obronić tutaj i to jest ostatnia strefa, moi drodzy, z jakiej ja mogę zagrać na tej dużej strefie popytowej. I teraz bardzo ważna rzecz, coś czego bardzo, bardzo nie lubię, a co często się trafia i niestety trzeba to, moi drodzy, przełknąć. Często jest tak, że nie będzie bronić tutaj tego dołka, przebije tą też strefę i tutaj jest następna strefa popytowa, dość ważna, jakby nie było, ale już nie jest to strefa na zmianę, na zmianę trendu, ok? I z tej strefy tutaj powybija dołki i pójdzie w górę. I to jest najgorsza sytuacja. Natomiast dla osób tylko grających korektę, to i ta, i ta strefa jest do rozegrania pod korektę. Gorzej dla osób grających pod zmianę trendu, prawda? Wtedy taka sytuacja może mieć miejsce, że tutaj wybije po prostu tą całą strefę, wejdzie tutaj do tej strefy takiej małej popytowej i stąd zrobi dużą korektę. Dlatego tak ważne jest określenie, moi drodzy, na początku, zanim ja wejdę w pozycję, pod co ja chcę grać, bo dużo osób po prostu wchodzi w pozycję i nie wie, co chce zrobić z tą pozycją, prawda?
Czyli nie wie, pod co gra, czy trzymać, czy nie trzymać, pyta się na, na, na forach, moi drodzy, na, w internecie, co robić, prawda? Takie rzeczy określamy zawsze wcześniej. Jeżeli ja gram pod mały ruch, to rozgrywam tą strefę, moi drodzy, tą strefę rozgrywam, tą strefę, praktycznie wszystkie po kolei strefy mogę rozgrywać. Oczywiście zabezpieczając pozycję, no bo też trzeba czytać na tych, trzeba, trzeba, trzeba czytać na tych strefach, czy, moi drodzy, jest popyt. Dobra, to na, na razie tyle, bo troszkę za dużo. <laughs> To mógłbym tutaj dużo, dużo więcej mówić o tym czytaniu, natomiast będziemy sobie wraz z rozwojem sytuacji na Budimexie dalej czytać wykres. Na chwilę obecną trzeba zerknąć i tutaj sobie od razu zrobimy tą korektę pędzącą, moi drodzy. Czyli na chwilę obecną trzeba zerknąć, no już jesteśmy w tej korekcie pędzącej i była ta, e, była ta pierwsza reakcja już, ok. Pod takie korekty też możemy grać, jeżeli ktoś tam na przykład, e, rozgrywa sobie jakieś skalpy, prawda? No to zawsze gdzieś tam na takich, w takich miejscach zawsze są te ruchy. Więc teraz tutaj, jeżeli to obroni i będzie się budować, to jest szansa na wybicie tego szczytu. Jeżeli nie obroni, no to te dwie strefy zostają po to, żeby zobaczyć sobie informację, czy będzie się budować większy trend, czy to była tylko trójka korekcyjna, przebicie dołka i następna strefa. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą, nie ma tutaj też, moi drodzy, żadnych rekomendacji, inteligentna analiza, wyciąganie informacji. Moi drodzy, chcę rozegrać X T B K po raz kolejny. Nie wiem już który, ale po raz kolejny. <laughs> Tak naprawdę. Na X T B dostajemy korektę i tutaj bazuję tylko i wyłącznie na korekcie pędzącej. Czyli moja strefa to jest pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia, pięćdziesiąt siedem dwadzieścia, dziewięćdziesiąt sześć. I tutaj to będę rozgrywać, moi drodzy, na zasadzie, że gram pod wybicie szczytu, czyli dalszą kontynuację trendu. Czyli wchodząc w pozycję już wiem, pod co gram, prawda? Chyba że jeszcze się zdecyduję tylko zagrać do gapa. Muszę zobaczyć, co też będzie się tu rysować. To też jakby ważne. Natomiast to jest tylko jedyna moja strefa do rozegrania. Jeżeli tam nie spadnie i odpłynie do góry, nie gram, bo potrzebuję po prostu taniej kupić, prawda? Więc te poziomy pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia, pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt sześć to są dwa poziomy, z których chciałbym rozegrać i też muszę tam czerpać informacje. Czyli X T B też możemy sobie poprowadzić, jeżeli dojdzie, bo akurat będę też, e, tą pozycję, moi drodzy, ewentualnie prowadził lub nie prowadził, jeżeli tu nie będzie sytuacji popytowej. I to jest, moi drodzy, jedyna strefa, którą chciałbym rozegrać. Jest tutaj druga, ale jest to trudna strefa. Dlaczego trudna? Bo, moi drodzy, tutaj łamiemy trend. Ten dołek łamie cały trend, tak naprawdę. Ten dołek, ten dołek, moi drodzy, łamie ten cały trend tutaj od tego miejsca. Czyli ten trend w górę, które, który tutaj był, złamanie tego dołka łamie ten trend, a w związku z tym otwiera się szansa na trzydzieści pięć złotych, chociaż mało prawdopodobne, <laughs> ale na giełdzie wszystko jest prawdopodobne, moi drodzy. Więc gdyby były spadki na X T B dalsze, czyli wypełnienie korekty pędzącej, chociaż też jest to wątpliwe na chwilę obecną, no ale gdyby były, prawda, no to te pozycje by mnie interesowały pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia, pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt sześć. Jeżeli nie będzie, nie dojdzie, nie interesuje mnie X T B.
Jeżeli tutaj nie obroni tej strefy popytowej, to tej strefy niżej nie gram, bo jest ona trudna, czyli trzeba by tu ją mocno, moi drodzy, no tu już bym nie grał pod zmianę trendu, tylko pod odreagowanie, prawda? Czyli tu już jest inna gra, czyli pod trójkę, tą, o której sobie mówiliśmy na Budimexie. Natomiast też osobiście zobaczę. Znaczy osobiście to będę rozgrywać w strategii H P, <laughs> tak naprawdę. Ale też chciałbym tutaj sobie rozegrać jakiegoś trade'a na X T B-ku, bo ta strefa jest tutaj bardzo fajna. Jedyna tak naprawdę dla mnie dobra strefa, z której mógłbym sobie jeszcze rozegrać krótkiego trade'a, reszta idzie w strategię. Więc ten moment, ten jest za trudny, bo nie chce mi się tutaj, bo to ryzyko jest tego złamania, chociaż wiem, że tutaj jest to strefa popytowa, z której prawdopodobnie ta trójka, chociaż, chociaż mizerna trójka by się wyrysowała. Co do niższych stref, no to trzydzieści pięć zero pięć na razie mało prawdopodobne, ale tak jak mówię na rynku, moi drodzy, rzeczy nieprawdopodobne w jedną godzinę nieraz się mogą wydarzyć, więc na X T B taka sytuacja, lecimy do A M D. Na A M D, moi drodzy, też jakoś tam troszeczkę prowadzę tego A M D, ale to też w strategii rozgrywam A M D, czyli tutaj ogólnie nie traduję, bardziej to w strategii rozgrywam, y, więc tak, moi drodzy, pierwszą strefę, którą sobie tu robiliśmy, no piękna trójka, zobaczcie, <laughs> piękna trójka, dlatego mówię, że te trójki, moi drodzy, to jest kluczowa rzecz, jakby nie była piękna trójka, y, natomiast tutaj, moi drodzy, z tego ruchu, czy była trójka z tego, z tej kolejnej strefy? Nie było trójki. Była korekta jednofalowa, czy też pędząca korekta A B C, prawda? Czyli A B C korekta pędząca. Przetest, znaczy cofnęło się w tą strefę, nie obroniło tej strefy, w związku z tym proste, moi drodzy, informacje, no wykres już prościej nie mógł przemówić, prawda? Jeżeli strefa jest przebijana, no to mówi, no nie będę, nie chcę tutaj, nie chcę tutaj, <laughs> muszę się, moi, moi drodzy, nie chcę tutaj rosnąć z tego miejsca, prawda? Więc daję taki konkretny sygnał, że nie chcę. Więc następna strefa popytowa to jest dziewięćdziesiąt cztery zero pięć, no i zabawa od nowa tak naprawdę. Ja to rozgrywam w strategii, więc tą strefę będę rozgrywać dziewięćdziesiąt cztery zero pięć, jeżeli dojdzie. No jeżeli nie dojdzie, to też w strategii jestem ubezpieczony na to, że może tam nie dojść. Natomiast jeżeli dojdzie, no to dziewięćdziesiąt cztery zero pięć na pewno na A M D-ku będzie przeze mnie rozgrywane. Moi drodzy, tyle w tym wideo, czyli tutaj, tutaj na A M D akurat prosto, bo tu proste informacje z wykresu mamy, więc tutaj nie trzeba za wiele omawiać i kombinować, prawda? O pro, propos tych trójek, to jeszcze tutaj też ładna trójka A, B, C, prawda? Piękne trójki, piękne trójki, dlatego te trójki są tak ważne, tylko też trzeba wiedzieć, w jakich impulsach, bo to są impulsy lokalne, a to są takie, powiedzmy, mm, półglobalne, <laughs> że tak powiem, więc trzeba jeszcze te impulsy, moi drodzy, też e, rozpoznawać, w który, jaki, jaki to jest impuls, czy to jest jakiś impuls ważniejszy, czy lokalny, prawda? E, no dużo by gadać. W każdym razie te trójki trzeba zwracać uwagę. E, także moi drodzy, <laughs> tyle w tym wideo. Jeżeli macie coś do analizy, dajcie, e, dajcie w komentarzu jakieś pytanka, chętnie przyjmę na klatę, e, że tak powiem. Słyszymy się w niedzielę lub w poniedziałek. Trzymajcie się, hej.